Hulajnoga elektryczna FRIZZO Slick. Demonstrowana hulajnoga elektryczna to doskonałe, wygodne i ekologiczne rozwiązanie dla każdego. Z jej wykorzystaniem będziesz mógł poruszać się swobodnie i dotrzeć praktycznie wszędzie. Obecny na pokładzie silnik o mocy dwustu pięćdziesięciu watów pozwoli Ci rozwinąć maksymalną prędkość do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Z kolei na jednym ładowaniu bez problemu będziesz mógł przejechać nawet do dwudziestu kilometrów. Warto dodać, że sam czas ładowania baterii wynosi jedynie około czterech godzin. Dodatkowo wyjątkowy komfort jazdy i lepszą amortyzację zapewnią Ci ośmio i pół calowe pompowane koła, a zamontowane hamulce tarczowy i elektromagnetyczne zwiększą Twoje bezpieczeństwo, co w połączeniu z intuicyjnym wyświetlaczem da Ci pełną kontrolę nad prędkością, zasięgiem i stanem baterii. Mało tego, łatwo zmienisz tryb jazdy z ekologicznego na sportowy i odwrotnie. Natomiast system szybkiego składania przyda Ci się w sytuacji, kiedy zechcesz swój pojazd umieścić w bagażniku samochodu lub zabrać ze sobą do biura. Hulajnoga elektryczna FRIZZO Slick to zwinny i wygodny model, dzięki któremu wzmożony ruch na miejskich ulicach już nigdy nie będzie stanowił problemu.